Wydarzyło na zebraniu krasnoludków, które wczoraj się odbyło. Krasnoludki w środku lasu na polanie się zebrały. Ze swym królem bardzo długo właśnie tak dyskutowały.
Moje.
Moje drogie krasnoludki, bardzo ważną sprawę mamy. To powszechnie znana prawda, że my wszystkim pomagamy. Trzeba dzisiaj zdecydować, komu pomoc się należy. Bierzmy pod uwagę, czy w nas wierzy, czy nie wierzy.
Mam.
Mam tu raport, drogi królu, z naszej pracy w tym miesiącu.
Zna.
Szczerze powiem, że myślałem już odpocząć sobie w końcu.
Przyjdzie czas na odpoczynek, ale teraz nie ma mowy. Każdy z naszych krasnoludków ma do pracy być gotowy. Król nasz teraz oczekuje, jakie propozycje macie, kto pomocy potrzebuje, kogoś może tutaj znacie? Chwila ciszy nastąpiła, krasnoludki rozmyślały, komu pomóc niosły, na paluszkach odliczały, a się wreszcie jeden zgłosił.
Babci i dziadkowi nasza pomoc się przyda. Oprócz tego, że pracują, no to jeszcze wnuczętami opiekują.
Oni ciężki żywot mają, dzieci wprawdzie wychowali, ale odpoczynku nie ma, bo się wnuków doczekali.
Myślę, że to dobry pomysł. My im chętnie pomożemy, ale teraz dla relaksu pięknie wam zaśpiewać chcemy. Układam wszystkie śrubki, które dziadek ma w garażu. Tu nie trzeba doświadczenia ani odbytego stażu. Ja rozwieszę mokre pranie, jak wyschnie, to poskładam. Gdy coś robię, to w tą pracę całe serce swoje wkładam.
Ja robię cały ogród, myślę, że sobie poradzę. Chciałbym zostać ogrodnikiem i marzenie mam dziś lodzie.
Co są drzewie? Zmyć wszystkie chyba mogę. I tak myślę, że ten sposób też mi jakoś to pomogę. Kwiaty, co w doniczkach rosną, mogę wszystkie też podlewać, żeby rosły trochę szybciej, to im mogę nawet śpiewać.
Zawsze prawie wszystkie chwasty, które na grządkach wyrastają. Przecież oni na pewno cały czas już
Układam, to jest wsuszone, będą mieli ludzie. Hulajnogę zreperuję, którą dziadek miał naprawić. Muszę na, na podwórku razem bawić. Co z wnukami? Może mi też się zaopiekujemy? Co z wnukami? Nie ma mowy. Tego robić nie umiemy. Tylko babcia, tylko dziadek robią to najlepiej w świecie. Przecież to jest oczywiste. Przecież to dobrze wiecie. Praca w domu jak najbardziej. My wszystkim pomożemy.
Lecz zajmować.
Lecz zajmować się wnukami to niestety nie będziemy.
Babciu, dziadku, popatrz na nas, jak ładnie tańczymy. Bioderkami poruszamy, nóżkę wystawimy. Zawirują nasze ręce i zatańczą głowy. Dzisiaj mamy wasze święto, o nudzie nie ma mowy.
Taniec dla babci i dla dziadusia, tańczy wnuczek i tańczy mała wnusia. Razem kółeczka się pięknie obracają, babci dziadkowi wnuczęta pomagają. Taniec dla babci i dla dziadusia, tańczy wnuczek i tańczy mała wnusia. Razem kółeczka się pięknie obracają, babci dziadkowi wnuczęta pomagają.